Witam Was bardzo serdecznie. Ja to dzisiaj chcę pokazać potrawę, nie byle jaką, a mianowicie bardzo prostą, ale pożywną potrawę. Jak widać, jest to spagetti. Ja to powiem, jak ja to robię. O, ja to kupuję makaron, bo to z takim wiejskim to jest wiele robota. Ugotuję go normalnie, jak się makaron gotuje w wodzie. Gdy jest gotowy, wyciągam go. Następnie robię mięcho do tego. Jest to takie mięcho mielone ze swojego gada świni, co to chowam na ekologicznych potrawach i jest bardzo dobrze. To jest takie mięso jak na kiełbasę swojską. Biorę go do patelni, smażę, daję przyprawy, sól, pieprz, cebulę, czosnek. Gdy jest miękkie, wlewam do niego taki przecier ze swoich pomidorów, co robię. I to zakłócam. Makaron nawolą na talerz. Wlewam to resztę do tego. Należy to wszystko zakłócić, skłócić, skłócić ze sobą, skłócić i jeść. Naprawdę wszyscy będziecie zadowoleni z takiej potrawy, bo to bardzo prosta potrawa, pożywna i dobra. I zapraszam Was na następne moje odcinki o gotowaniu. Na dzisiaj Wam dziękuję i życzę smacznego.